Hej, witajcie na tym kanale i dzisiaj będzie sesja zdjęciowa klaczy, która nazywa się Długa. Biorę się do roboty. Tutaj mam takie pierwsze, ładne, a zarazem proste ujęcie do grafowania. Tutaj mam bardzo ładne zdjęcie całej Długiej, tutaj bardziej bliższe. No i myślę, że te zdjęcia mi wyszły naprawdę ładne, a tak nie trudno było to wszystko ustawić i ogólnie naszykować, więc jestem zadowolona. Mam kolejne ujęcie na tle róży. Jej dołu przy korzeniu róży. Myślę, że tu mi wyszło bardzo fajnie, bo widać kolce róży i naprawdę to zdjęcie wygląda moim zdaniem super. I jeszcze te liście, no super.
Motylek przy okazji dołączył się do robienia zdjęć.
No i jest piękne zdjęcie motylka.
Kolejny kadr konia na wysokim kamieniu.
Tu myślę, że samo to, że ten koń stoi na takim ułożonym kamieniu, jest świetnym miejscem do robienia zdjęć, więc ogólnie jestem zadowolona, taka dumna Długa.
Kolejny kadr konia w jaskini.
No i tu jest taka prosta imitacja jaskini. Zdjęcia nie są perfekcyjne, ale mi się podoba. No i tu to jest totalnie moim zdaniem fajne takie dodanie takiej góry, a w zdjęciu. No, podoba mi się to. No, więc super. I jeszcze to ujęcie na tle pięknego różowego kwiatka. Strasznie mi się spodobał ten kwiatek, więc pomyślałam, że zrobię jeszcze takie zdjęcia. No i myślę, że efekty też są fajne. Jeszcze takie liście, trawa. Jestem zadowolona. Podoba mi się to fajnie. Okej, to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że zdjęcia też się Wam podobały. I pa! Do usłyszenia!